Znowu na trasie toruńskiej. Wybrałem panu porucznikowi, powiedział inżynier Janusz Adamczyk, witając Andrzeja Ciesielskiego, dwóch ludzi. Jednym z nich jest Stanisław Niwiński, doskonały specjalista od betonowania. Pracował ze Stojanowskim jeszcze na trasie Łazienkowskiej i razem przenieśli się tutaj. Jako drugiego proponuję Kazimierza Fajęckiego, od stawiania szalunków. Jeśli pan chce, znajdziemy i innych fachowców, ale ci dwaj mieli chyba najwięcej do czynienia z Zygmuntem i cieszyli się jego dużym zaufaniem. Niejednokrotnie mój tragicznie zmarły przyjaciel powoływał się na opinię tych ludzi, zwłaszcza Fajęckiego. Czy pan inżynier uprzedził ich o moim przybyciu tutaj? Tak, wiedzą o tym. Prosiłem oczywiście, aby tego zbytnio nie rozgłaszali. Wywołanie sensacji nie leży ani w interesie milicji, ani kierownictwa budowy. Gdzie będziemy mogli swobodnie porozmawiać? W barakowozie, w którym pracował Stojanowski. Prosiłem inżyniera Wolskiego, to następca Zygmunta, aby na czas potrzebny panu porucznikowi poszukał sobie i swoim współpracownikom jakiegoś zajęcia na świeżym powietrzu. Oni zresztą ze względu na charakter ich pracy i tak w tym czasie mało przebywają w barakowozie. Z kim pan chce najpierw się spotkać? Może zaczniemy od specjalisty od betonów. Doskonale, zaraz go przyślę. A oto nasz barakowóz. Stanisław Niwiński był niewysokim, krępym mężczyzną po pięćdziesiątce, z siwymi włosami i wielkimi krzaczastymi brwiami. Odwołany prosto od pracy, przyszedł do baraku w granatowym kombinezonie, gęsto poznaczonym świeżymi plamami cementu. Inżynier Adamczyk mówił panu, o czym chciałbym z nim porozmawiać? O Zygmuncie Stojanowskim. Ale ja nic nie wiem. Słyszałem, że inżynier był ostrym człowiekiem. Ludzie go nie lubili. Był ostry dla nierobów. Kto pracował jak się należy, inżynier się go nie czepiał. Nie znosił złej roboty i pędził z budowy takich, co mają obie lewe ręce. Ja ze Stojanowskim przepracowałem prawie trzy lata i nie narzekam. Nasza brygada zawsze była najlepsza. Czy teraz tutaj, czy przedtem na Łazienkowskiej. Ale ostatnio mieliście kłopoty. Spadła wydajność. Ano spadła, ale i tak byliśmy najlepsi. Inżynier rozmawiał z wami na ten temat? Pewnie, że tak. Jak się wykonuje sto czterdzieści procent normy, a potem od razu zjeżdża do stu dziesięciu, to o niczym innym się nie mówi. Pan sam rozumie, ile mniej się brało tygodniówki. Tyle zarobimy, ile zrobimy. A co inżynier na to? Przecież widział, że pracujecie tak samo. To nie zależało od naszej pracy. Kiedy się wleje beton w formę, musi się związać. Jeżeli wiąże się trzy dni, to praca leci. Jeżeli trzeba czekać dwa razy dłużej, robota się przeciąga. Nie można betonować następnej partii. To wszystko. Inżynier o tym wiedział? Wszyscyśmy wiedzieli. Ale co było robić? Nie dało się wcześniej zdjąć szalunków. Groziło zawaleniem się całej budowy. W betoniarni dali więcej wody i piachu, a mniej cementu. Stojanowski też tak myślał. Chodził wiele razy do betoniarni. Zrobił im nawet awanturę. Nic nie pomogło. Kradli cement?
Dużo tam mogli ukraść. Najwyżej ktoś sobie w worek kilkanaście kilogramów odsypał i przerzucił przez płot. Inżynier sam przyznał później, że betoniarnia niewinna. Z cementowni dali zły gatunek? Inżynier sam sprawdzał, a także żądał, aby w betoniarni zrobili przy nim próby. Ale to także nic nie dało. Na próbach cement był dobry, a jak przywieźli wywrotkami i wlało się beton w formy, nie chciało się wiązać. A przecież było ciepło, było lato. W takiej temperaturze wszystko powinno grać. Nie to co później, jesienią, kiedy w nocy przymrozki trzymają, a w dzień także niewiele cieplej. Wtedy wiadomo, trzeba na zdjęcie form czekać dłużej. A teraz? Teraz jest w porządku. Od śmierci Stojanowskiego stary betoniarz chwilę się zastanowił. Tak, chyba z dziesięć dni po śmierci inżyniera produkcja znowu skoczyła w górę. A jak myślicie, kto mógł zabić Stojanowskiego? Tego to ja nie wiem. A jak się wam zdaje? Może któryś z ludzi usuniętych z roboty, albo ktoś z betoniarni. Inżynier dobrze dał się im we znaki. Coś pan, Stojanowski miał twardą rękę, ale jak kogoś wyrzucił z brygady, to zawsze miał rację. A dla takiego obiboka żadna różnica, gdzie pracuje. Wyleli go stąd, poszedł do budownictwa mieszkaniowego. Teraz taki brak ludzi, że nawet jak widzą faceta, który dwadzieścia razy w roku zmienił pracę, także go przyjmą. A betoniarze wcale inżyniera nie oglądali. On się kłócił z kierownikiem i personelem technicznym. Do betoniarek nie zaglądał, nie miał tam czego szukać. A może to formiarze nawalili robotę? Jeżeli źle zrobili szalunki, mogło to wpłynąć na wiązanie się betonu. Oni robili swoje. Im także zależało na zarobieniu paru groszy więcej. A jednak ktoś inżyniera zamordował. Na pewno nikt z naszej budowy. Głowę mogę dać. Zresztą, panie poruczniku, po co? Na to pytanie i Ciesielski nie umiał odpowiedzieć. Kazimierz Fajęcki reprezentował zupełnie inny typ robotnika niż stary betoniarz. Wysoki, dobrze zbudowany mężczyzna, wybitnie przystojny i z jakąś wrodzoną elegancją. Nawet kombinezon leżał na nim inaczej niż na innych. On także na samym początku rozmowy zastrzegał się, że nic nie wie. Chciałbym przede wszystkim wyjaśnić pewne fakty, powiedział porucznik. Dlaczego w połowie czerwca wasza brygada, zwykle przekraczająca bardzo wysoko dzienną normę, nagle opuściła się w pracy? Myśmy się nie opuścili, szalunki były na czas. To tamci od Niwińskiego źle kładli beton. Dlatego się nie wiązał i nie dawało się zdjąć formy. Oni mówią, że pracowali dokładnie tak samo jak przedtem, a winę widzą po waszej stronie. Stojanowski był człowiekiem lubiącym dobrą robotę. Sam ją sprawdzał. Jeżeli zauważył najmniejszą niedokładność, trzeba było poprawić. Plan dla niego niewiele znaczył. Grunt, żeby wszystko było w porządku. Przecież nie zdarzyło się przez te lata, które z nim przepracowałem, aby osobiście nie sprawdził zbrojenia i szalunków. To i tych, którzy nakładają beton w formy, także kontrolował? Sprawdzał. Więc to nie ich wina. Może cementu. Tak też i inżynier myślał. Odgrażał się, że tych złodziei z wytwórni betonu odda w ręce milicji. Ale potem zrobił jakieś analizy i okazało się, że oni są w porządku.
To co było powodem, że beton nie wychodził z formy? To forma nie schodziła z betonu, poprawił Fajęcki. Trzymało jak przylepione. Dopiero na piąty czy szósty dzień dało się zdejmować. Przecież na budowie fachowców nie brak, każdej specjalności. Co mówili? Jak to zwykle z fachowcami. Jedni tak, drudzy siak. Każdy zwalał na inny dział. Wytwórnia betonu, że nieakuratnie rozprowadza się beton w formach. Tamci znowu na nas, a my na resztę. A inżynier Stojanowski? Jak już mówiłem, groził tym z wytwórni milicją. Potem posłał próbki betonu i cementu do analizy. Miał w jakimś instytucie znajomka i prosił go o pomoc. Sam słyszałem, jak rozmawiali przez telefon. Tamten inżynier zapewniał, że wszystko jest według normy. A Stojanowski? Inżynier pracował w tym tutaj barakowozie. Fajęcki pokazał ręką. Jako majster stale tutaj do niego przychodziłem, więc słyszałem, że dzwonił także do tej spółdzielni, w której poprzednio pracował, a która nam dostarcza Wixilu. Stojanowski myślał, że jeżeli cement w porządku, to może z tym Wixilem coś nie tego i właśnie to powoduje, że beton źle spływa z formy i później nie można tych form zdjąć. A co na to ci ze spółdzielni? Porucznik wiedział, że w tej chwili rozstrzygną się losy jego nowej hipotezy śledczej. Tłumaczyli, że u nich z Wixilem w porządku. Stojanowski mówił im, żeby przeprowadzili analizę Wixilu i obiecywał, że sam też taką analizę zrobi. Kiedy to było, pamięta pan? Inżyniera zabili chyba we wtorek, prawda? Tak, czternastego września, to był wtorek. A rozmawiał w sobotę. To pamiętam dobrze, bo tego dnia wcześniej kończyliśmy, a przez ten cholerny beton musiałem aż do wieczora sterczeć na budowie. Była chyba dziesiąta, jak inżynier z nimi rozmawiał. Co na to odpowiedzieli? Z tego, co zrozumiałem, mówili, że sami wykonają analizę i zatelefonują do inżyniera, gdyby coś u nich nawalało. I dzwonili? Nie wiem, ale ja nie siedzę w barakowozie, a pracuję na placu. Mogli telefonować. Stojanowski nic mi o tym nie wspominał. A potem, po śmierci Stojanowskiego, wydajność znowu wzrosła? Tak, w jakiś tydzień po jego pogrzebie. Byłem na cmentarzu. Na drugi dzień zdejmowaliśmy formy, chociaż stały cztery dni, a nie pięć czy sześć jak poprzednio. Później było jeszcze lepiej. Wystarczyło trzy dni na związanie betonu. I tak idzie do tej pory. Niech pan się zastanowi i przypomni sobie. Może wydajność wzrosła wtedy, kiedy skończył się stary zapas Wixilu i spółdzielnia przysłała wam nowy transport. Majster coś sobie obliczał w pamięci. Ma pan rację, odpowiedział z wielkim zdziwieniem. Tak było. Kiedy przywieźli nowy zapas, mieliśmy na składzie parę beczek. Więc tych nowych samochód nie zawiózł do magazynu, lecz od razu na plac do szalunków. Dopiero kiedy przywieźli następny ładunek, inżynier Wolski, który jest kierownikiem po Stojanowskim, posłał go do magazynu.
A ten stary zapas zużyliście? Te parę beczek, które zostały z czasów, kiedy Stojanowski jeszcze żył? Chyba nie, bo jak do magazynu trafił nowy ładunek, to postawili bliżej drzwi i stamtąd najpierw się bierze. Pamięta pan, gdzie stały te stare beczki? Dlaczego nie? Przecież to zawsze ja odbieram Wixil z magazynu. Pokaże mi pan to miejsce? Jeżeli pan porucznik ciekawy. Nawet bardzo. To chodźmy. W dużym blaszanym baraku, służącym za podręczny magazyn materiałów wielkiej budowy, było bardzo tłoczno i powiedzmy delikatnie panował niezbyt wielki porządek. Czy zresztą mogło być inaczej? Stale tu podjeżdżały ciężarówki pełne najrozmaitszych materiałów budowlanych, każdy się spieszył, aby jak najszybciej wyładować przywieziony przez siebie towar. A tymczasem inni już czekali, by pobrać z magazynu to, co im właśnie było potrzebne. Także nie chcieli czekać. Magazynier i jego pomocnicy dwoili się i troili, żeby pogodzić obie strony. A przecież wszystko trzeba było pokwitować, wciągnąć do księgi magazynowej. Także wydawane materiały należało zapisać. Wiadomo, magazynier odpowiada materialnie i za niedobory, i za nadmiar. A nadwyżki są dla niego bodaj jeszcze niebezpieczniejsze. Niech pan porucznik dobrze uważa, bo tu się można ładnie usmarować, ostrzegał Fajęcki, kiedy przeciskali się między stosami materiałów budowlanych. Porucznik nie potrzebował ostrzeżenia. Pamiętał, gdzie się znajduje i że ma na sobie prawie nowe ubranie. Wreszcie dostali się na koniec magazynu. Tutaj w kącie stały dwie blaszane beczki. To będą te, pokazał Fajęcki. Wtedy w magazynie było prawie pusto, więc cały transport trafił bardzo daleko. Te inne są przy wejściu po prawej stronie. Dlatego zapamiętałem. Inaczej by się ich nie rozróżniło, bo spółdzielnia nie pisze daty na swoich wyrobach. To niepotrzebne, bo Wixil nie ma terminu ważności. Zresztą beczki u nas nigdy długo nie stoją. Zużywamy tego dużo. Ledwie nadążą z dostawami. Czasami to nawet mamy na styk. Ostatnią beczkę kończymy, kiedy przywożą następne. Andrzej Ciesielski otworzył teczkę, wyjął z niej dwie małe buteleczki i poprosił magazyniera, aby je wypełnił Wixilem pobranym kolejno z beczek. Napełnione buteleczki porucznik oznaczył numerem jeden i dwa. Teraz jeszcze proszę o pokazanie mi transportów dostarczonych już po śmierci inżyniera. Z tym będzie trudniej. Otrzymaliśmy dwa transporty beczek, ale złożono je w jednym miejscu, tłumaczył Fajęcki. Nie potrafię rozróżnić, które beczki przywieziono najpierw, a które później. Może magazynier Lewandowski będzie pamiętał. Jeżeli wy nie wiecie, skąd ja mam wiedzieć, odpowiedział magazynier. Przecież to wy zawsze pokazujecie, gdzie je postawić, tak żeby łatwiej było zabierać. To nie ma znaczenia, pogodził ich porucznik. Wezmę próbki z dwóch zupełnie przypadkowo wybranych beczek. Po dwóch dniach niecierpliwego wyczekiwania Zakład Kryminalistyki wydał orzeczenie, że w płynie znajdującym się, że w płynie znajdującym się w butelkach oznaczonych numerem jeden i dwa nie stwierdzono żadnych śladów zeosilu. Natomiast butelki numer trzy i cztery zawierają zeosil zgodnie z recepturą. Pełen dumy porucznik wkroczył do gabinetu zwierzchnika. Pokazał mu otrzymany dokument.
Teraz już sprawa jasna. W spółdzielni zorientowano się, że Zeosil jest artykułem bardzo poszukiwanym na rynku. Postanowiono więc zorganizować nadwyżkę tego surowca. Po prostu na pewien czas zaprzestano dodawać go do Wixilu. Nie wiem, czy na innych budowach spostrzeżono, że dostają za te same pieniądze dużo gorszy produkt, ale tam, gdzie terminy nie były tak napięte i praca nie tak dobrze zorganizowana jak u Stojanowskiego, zapewne nawet nie zauważono zmiany. Albo tłumaczono sobie, że cement jest gorszy i dlatego z betonem są pewne trudności. Wszystko by grało, gdyby nie pedanteria inżyniera. W jego sekcji praca była zorganizowana tak sprawnie, że gorszy Wixil z miejsca wywołał nagły spadek dziennych przerobów. Po prostu formy smarowane złym produktem nie spełniały swego zadania. Beton po nich nie spływał, a później tak przylegał do formy, że nie udawało się jej zdjąć, dopóki masa się całkowicie nie związała. Te dwa dni zwłoki? Właśnie. Inni nad tym przechodzili do porządku dziennego i ratowali plany przyspieszeniem na innym odcinku robót, przy zbrojeniu czy szalowaniu. U Stojanowskiego już nic nie dawało się przyspieszyć. Inżynier podejrzewał wytwórnię betonu, cementownię, wreszcie doszedł, że z Wixilem, który sam ulepszył w czasie pracy w spółdzielni, coś nie w porządku. Zadzwonił do pomocy budowlanym. Tam mu jednak odpowiedziano, że Wixil jest w normie. Stojanowski nie zadowolił się tymi zapewnieniami i zapowiedział, że osobiście odda próbkę do analizy. Tym samym los inżyniera został przypieczętowany. Gang działający w spółdzielni nie mógł do tego dopuścić. W dwa dni po telefonie Stojanowski już nie żył. Wywód jest logiczny, trzyma się kupy i jest bardzo prawdopodobny, ale tego wszystkiego jeszcze musisz dowieść. Pułkownik Niemiroch był ostrożny. Co planujesz? Musimy się dowiedzieć, czy i kto proponował na wolnym rynku większe ilości zeosilu. Biorąc pod uwagę dużą produkcję Wixilu w spółdzielni, nadwyżki zeosilu także muszą sięgać dziesiątków, jeżeli nie setek ton. Na pewno część ich już powędrowała do prywaciarzy, ale sądzę, że po śmierci Stojanowskiego i po mojej wizycie, zresztą najzupełniej przypadkowej na ulicy Ziemowita, przestępcy chwilowo przypasowali. Dowodziłby tego choćby fakt, że obecnie Wixil produkuje się zgodnie z recepturą. W magazynie na Ziemowita muszą więc znajdować się wielkie nadwyżki czekające na upłynnienie. To będzie dowód przygotowania przestępstwa gospodarczego, ale nie morderstwa. Mówiłem już panu pułkowniku, że kiedy będę miał członków gangu w ręku, zorientuję się, jaką rolę każdy z nich odegrał w przestępczym związku. Wtedy spośród nich wyłuskam i mordercę. Miejmy nadzieję. Jednakże nie możesz pójść do spółdzielni i tam prowadzić dochodzenia. Od razu spłoszyłbyś przestępców. Samo twoje pokazanie się, nawet tylko w pobliżu ulicy Ziemowita, byłoby dla nich sygnałem alarmowym. Rozumiem to. Dlatego chciałbym prosić o pomoc majora Liskiewicza. On przecież siedzi w tych zagadnieniach i na pewno nie odmówi nam rady i pomocy. Gdyby pan pułkownik zechciał do niego zadzwonić... Dobrze, idź prosto do niego, a ja tymczasem uprzedzę go telefonicznie.
Znowu was widzę, poruczniku, uśmiechnął się major, witając Ciesielskiego. Pułkownik Niemiroch prosił, aby wam pomóc. Czy w dalszym ciągu cement? Andrzej Ciesielski opowiedział majorowi całą historię. Starszy oficer słuchał uważnie. Widzę, powiedział, że jednym strzałem trafiacie w dwa cele. Znajdujecie mordercę i wykrywacie poważne nadużycia gospodarcze. Chętnie się do tego przyłączymy, a przynajmniej pomożemy wam. A co ja mam robić? Przede wszystkim nie zaalarmować przestępców. Działać ostrożnie i raczej powoli. Zbadamy najpierw, jak to jest z tym zeosilem na wolnym rynku. Mamy swoje sposoby. Dam wam także jeden adres. Na Saskiej Kępie przy ulicy Francuskiej jest mała prywatna drogeria. Prowadzi ją niejaki Stefanowicz. Robi słynne na całą Warszawę kremy. Wiemy o tym, bo moja żona i córki tylko u niego się zaopatrują. Stefanowicz to przyzwoity facet i zna doskonale całą branżę. Nie idzie na żadne kanty, ale gdybyście się z nim dogadali, mógłby powiedzieć wiele ciekawych rzeczy. Spróbujcie. Dziękuję. Jutro pojadę do tego pana na rozmowę. Co do spółdzielni, niech ją najpierw skontrolują jej władze. To jest Centralny Związek Spółdzielczości Pracy. Mają tam komórkę kontroli. Kieruje nią dyrektor Kapalewski. Pójdziecie do niego i powiecie, że wpłynęły anonimy na panujący w spółdzielni bałagan i brakoróbstwo. Prosicie więc o przeprowadzenie inspekcji. Później wejdziecie w kontakt z inspektorem, który będzie dokonywał lustracji i od niego dowiecie się, jak sprawy wyglądają. Doskonały plan, ucieszył się porucznik. Myślałem o Najwyższej Izbie Kontroli. Można by było zaalarmować N I K, ale to spłoszy oszustów. Wewnętrznej kontroli mniej się boją, mimo że wewnętrzna kontrola lepiej i szybciej się zorientuje w sytuacji niż inspektorzy N I K-u. A dalej? Kiedy już za pośrednictwem inspektora kontrolującego spółdzielnię stwierdzicie, że wasze podejrzenia są uzasadnione, wtedy my wkroczymy. Będziemy wiedzieli, kogo zatrzymać i kogo wziąć na pierwszy ogień przesłuchań. Zrobi się przeszukanie u wszystkich podejrzanych. Wy zajmiecie się tak dla was cennymi spodniami i granatowymi marynarkami. Odnajdziecie mordercę i jego wspólników lub rozkazodawców, a gospodarcze nadużycia trafią do mnie. Nie wiem, jak panu majorowi dziękować za cenne rady. Ja wam, poruczniku, także muszę dziękować. Podsuwacie mi ładny kawałek roboty. Bez waszego dociekliwego dochodzenia przestępcom gospodarczym być może udałoby się ujść sprawiedliwości albo jeszcze długo buszować bezkarnie. Jeszcze raz dziękuję. Jak mówiłem, jutro będę u Stefanowicza i u dyrektora Kapalewskiego na Śniadeckich.